Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, po tytule stoję przed moją szafą, którą będziemy wspólnie razem dzisiaj sprzątać. A także jeżeli jesteście zainteresowani, co zostaje, co wyrzucam i skąd mam ogólnie ubrania, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was um, do oglądania. E, I na wstępie chciałabym powiedzieć, że po pierwsze jestem no make-up, no bo do sprzątania to mi się nie chciało malować. <laughs> A po drugie to wiem, że Marta nagrała taki film. I ten film się bardzo ładnie u niej wyświetla. I zaraz wiem, że będą też komentarze z serii ściągnęłaś od Marty, bla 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 bla. Ja wam podlinkuję film do Marty na dole w opisie, żeby po prostu dać wam do zrozumienia, że to jest inspiracja. Co więcej, ja sprawdziłam, takich filmów na YouTube jest mnóstwo, także e, jeżeli chcielibyście po moim filmie nadal oglądać dalej sprzątanie szafy lub organizację, to tego na YouTubie naprawdę jest dużo, wystarczy, że wpiszecie sobie sprzątanie szafy, więc to nie jest tak, że e, Marta wymyśliła ten odcinek, natomiast wiem, że e, mogą się pojawić takie spekulacje, także żeby być fair, film e, do Marty, link będziecie mieli w opisie, podejrzewam, że doskonale znacie ten kanał, ale mm, tak, tak, tak. Także to bez makijażu możemy przechodzić do e, sprzątania tego urokliwego miejsca, jaką jest moja szafa. Dobrze, jeśli chodzi o moją szafę, to ja u góry mam swetry, sukienki, bluzy, a u dołu mam wszystkiego różnego rodzaju bluzki, więc może przejdziemy najpierw do bluzek. Jeżeli chodzi o bluzki, to mam tutaj naprawdę przeróżniste topy. Nie wiem, czy się będę któregoś pozbywać, ale razem sobie przez to przejdziemy. I teraz tak, mam taki crop top z New Yorkera. On już jest troszkę pozaciągany, ale, ale mimo to bardzo go lubię i on ze mną zostaje. Dalej mamy bluzkę, taki crop top w paseczki, o. I szczerze mówiąc, to miałam go na sobie raz i raczej już go więcej nie założę, więc on idzie w świat. Dalej mam crop top z Ellesse, tak to się chyba wymawia, jak nie, to na pewno mnie poprawicie. I to jest tank top i sobie go zostawię, bo do spodenek wygląda super. I ja nie dzielę garderoby na zimę i lato, ja mam wszystko razem. Tutaj mam zwykły top na ramionczka i to jest New Look. Też sobie zostawię, bo to się przydaje. Dalej mam bluzkę z ostatniego haulu i, mm, i to jest bluzka z Zary, ale szczerze mówiąc chyba jej nie założę, bo ma strasznie długie ramionczka, ja jestem tutaj strasznie krótka ogólnie i trochę mi wisi, więc chyba się jej pozbędę. Dalej mamy tank top zwykły, z, zwykły w kolorze szary, melanż oczywiście zostaje. Yy, dalej mamy tank top szary, też oczywiście zostaje, bo ja uwielbiam te bluzki, w szczególności latem, kiedy jest mega gorąco, a nie chcecie, żeby, wiecie, cały dekolt był na wierzchu.
Tutaj mam crop top czarny w prążki zostaje i szary w prążki też zostaje. Jak widzicie, jestem jakby za prostotą mega, jeśli chodzi o ubranie. W mojej szafie króluje szary, czarny, mm, praktycznie wszystko na jedno kopyto. Dalej mamy kolejny crop top, też zostaje. No i tutaj mam bluzkę, nad którą się już zastanawiam, bo już raczej jakoś tak nie, nie, nie założę i chyba się jej pozbędę, bo chciałabym coś nowego na to miejsce. Tutaj mamy bluzkę po prostu do spania, ja nie wiem, co ona tutaj robi, trzeba ją zdjąć. Dalej mamy kolejny crop top w paski, tylko, znaczy w paski, w prążki, a zobaczcie, ten ma inny dekolt. One się różnią, moi drodzy. Dalej mamy po prostu zwykłą szarą bluzkę, też raczej zostaje. Dalej mamy koszulkę z Harry'ego Pottera, będzie tutaj mnóstwo koszulek z Harry'ego Pottera, uprzedzam. Także to też zostaje. Tutaj mamy bluzkę taką z takim nadrukiem, słuchajcie, o, z kreskówki. Mega mi się podoba, bardzo fajnie wygląda ogólnie do czarnych spodni. Ja nie wiem, ale bardzo lubię zakładać czarne bluzki do czarnych spodni. Mówcie co chcecie, jak dla mnie to pasuje. O, i tu mam moją koszulkę z Vansa, też bardzo ją lubię. E, postaram się Wam podlinkować, co skąd mam, bo mam też dużo ubrań z chińskich stronek i uwierzcie mi, jeżeli coś zostało w tej szafie, to znaczy, że to musi mi się podobać i musi być dobrej jakości, więc wszystko, co dzisiaj uda mi się wyszukać w internetach, podlinkuję Wam na dole. Dobra, tu mam koszulkę ze Star Warsami, też tank top krótki, o. I pisałyście mi, że to jest kolekcja piżamy. Tu mamy Hogwart, tu mamy coś takiego, to jest bluzka, którą moja mama mi zrobiła i tutaj jest, i tutaj jest jakby perspektywa miasta. Ale czy ja ją będę nosić? Nie, nad tą się zastanowię. Dawno jej nie miałam na sobie, także Hogwart zostaje. Co my tu mamy dalej? A, o, tu mamy koszulkę z Naja, też zostaje, bo jest super. I tu mamy taką bluzkę z guzikami. Też ją lubię nosić. O, pokażę Wam jeszcze, co mam mokre. Bo mam też część rzeczy, która jest po prostu mokra i ja ją wzięłam, po prostu przyniosłam z łazienki, bo e, chcę Wam pokazać, a wróci to do suszenia, dlatego że to zostaje ze mną, a jest naprawdę super. I pierwsza rzecz to jest bluza z napisem Good Morning i to jest bluza z chińskiej stronki. Powiem Wam szczerze, że to jest jedna z moich ukochanych bluz i naprawdę noszę ją codziennie, szczególnie do szkoły, bo mnie jest non-stop zimno. Naprawdę non-stop jest mi tej zimy zimno i nigdy tak nie miałam, żebym była aż takim zmarzluchem, no nie wiem, chyba ten wiek. Także ta bluza jest super, uwielbiam ją nosić, w szczególności czarne rurki jest ekstra. Dalej, dalej mamy koszulę z H M u w prążki i ja sobie ją zostawię, bo jedna koszula jednak, jednak musi być. Jednak no, wypada mieć jakąś jedną elegancką koszulę. Dalej mamy bluzkę, którą mama mi kupiła na Rose Gal bodajże w tym filmie. I słuchajcie, noszę ją o dziwo, więc też sobie zostawię. Ona fajnie wygląda do filmów, w szczególności zobaczcie, jak jest o tak.
I nie widać reszty tej bluzki, to jest ekstra. Dalej. Dalej mamy też sweterek z holu lumpeksowego, widzicie, on tutaj jest suchy, aż nie jest mokry. Powiesiłam go na grzejniku, licząc, że wyschnie, ale nadzieja matką głupich. I on ma taką cytrynkę. I to też jest H M i to też zostanie. I tutaj mamy zwykłą koszulkę w serek z H M-u, która też zostaje, także ja idę to wynieść. Mm, jeszcze słuchajcie, taka i, takie info dla Was, że ja sprzątam swoją szafę cyklicznie. Czyli co trzy miesiące, cztery, ja robię taki przegląd jak teraz z Wami. Dlatego też dużo ubrań mogę nie wyrzucić, no bo najzwyczajniej w świecie robię to za często, żeby uzbierały mi się ubrania, w których nie chodzę. Lecimy dalej. I dalej mamy koszulkę też z chińskiej stronki, ale czy ja jakoś chętnie ją zakładam i sięgam? To raczej bym nie powiedziała i raczej się rozstanie. Ona jest taka duża, oversize, ale chyba, chyba nie ten kolor. Jakoś tak ostatnio w ogóle z różowym kolorem jestem na bakier. Tutaj mamy oczywiście Harry'ego Pottera. E, tutaj mamy Naja, też zostanie. Widzicie, lubię Nike. O, i tu mamy mm, moją bluzkę ze Stradivariusa. O lol, zobaczcie, ja ją miałam dosłownie na sobie kilka razy. A jej tu się już dziurki porobiły. Widzicie? Ale lipa. No jakość jest straszna tej bluzki. No aż jestem w szoku. Hm. Dobra, ale sobie jeszcze ją zostawię, to już ją, tak wiecie, przytyram do końca i pójdzie po prostu do śmieci, bo to już... No i dobra, i teraz idziemy, mam ostatnie koszulki na krótki rękaw i pierwsza z nich to jest koszulka, którą ja mam z Coca-Coli, ale ona jest z Lumpeksu, jest naprawdę w fajnym stanie i jeszcze ją mimo wszystko zakładam chyba. Nie wiem, muszę się zastanowić. Dalej mamy zwykłą bluzkę z dekoltem długą. Tutaj mamy oczywiście Hogwart. E, I dalej mam koszulkę i to jest koszulka nowa, ja ją kupiłam teraz w Bershce i ona kosztowała, słuchajcie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Tak, i to jest kolaboracja Lego, ja mam X S-kę, ona ma taki, wiecie, dłuższy rękawek, jest szara, jest naprawdę super. E, bluzka, którą mam na sobie, też jest z Bershki, kupiłam ją za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, Miss Pro, Pro, Promotion. A a propos promocji, e, tu mam jeszcze bluzę za trzydzieści pięć zeta z Bershki. Bardzo fajna jakość jest tej bluzy, prałam już ją dwa razy, nic się z nią nie dzieje. Nadal jest miękka tak jak była, także jak szukacie czerwonej bluzy, jeszcze były liliowe, szare, bordowe. Tak, tak, to polecam iść do Bershki, ja się muszę przejść i kupić jeszcze tą w kolorze liliowym. E, dobrze, i teraz mam bluzki na długi rękaw i teraz tak. To jest bluzka, którą bardzo często pytacie, jeżeli mam ją w filmach i to jest ogólnie H M, ale to jest stara bluzka jak świat, ona w ogóle jest z Lumpeksu, więc um, No nie powiem wam, gdzie ona została zakupiona wcześniej i czy ona jest dostępna, bo na pewno nie jest dostępna. No ale tak, moje znalezisko z lumpeksu, które bardzo często pytacie. Dalej mamy bluzkę, którą ja wam pokazałam w grudniu w haulu. Ja sobie ją zostawię, dlatego że na co dzień ona ma strasznie sztywny i śliski materiał, taki potliwy bardzo. Ale do filmów, zobaczcie, jaki ona ma piękny dekolt. Do filmów albo coś takiego, myślę, będzie genialna. I ona jest dostępna, no tak jak mówię, ja ją kupiłam w promocji, ja mam eskę, ale no, no jest super i bardzo mi się podoba ten dekolt, także ją sobie zostawię. Jak będę potrzebować czegoś elegantszego, no to mi się zdarzy. Dalej mamy koszulkę z Vansa z ostatniego haulu. W ogóle zaczęłam mieć fazę na czerwone i muszę sobie kupić jakieś buty czerwone, co by mieć do kompletu. Dalej mamy golfik, w którym ja tylko nagrywam, ale na nagrywkach wygląda bardzo fajnie. To jest hem, to jest w ogóle rozmiar L, ale nie wierzcie w to. Eee, I on jest mega krótki tutaj. Dla mnie jest za krótki, ja jednak jak noszę coś na długi rękaw, mam kurtkę, to nie lubię, jak mi coś tutaj wychodzi ze spodni. E, trochę mnie to irytuje, więc no mówię, na co dzień go nie noszę, ale do nagrywek lubię zakładać, także on zostaje. I tak, zostawiam ubrania do nagrywek, bo potem mam wrażenie, że nagrywam trzysta filmów w jednej bluzce. I potem wymyślcie, że ja nie mam innych ubrań, ale wybieram rzeczy wygodne, bo przeważnie jest tak, że jak nagrywam film makijażowy, to siedzę na pupie przez trzy godziny i muszę mieć coś tutaj wygodnego, co nie będzie mi krępować ruchów, to raz. A dwa, no, potem mam takie właśnie jaja, że y, montuję trzeci film i w trzecim filmie mam tą samą bluzkę w przeciągu powiedzmy dwóch tygodni, nie? Bo tak wiecie, z odruchu biorę tą, co jest dla mnie wygodna. Dobra, i ostatnią bluzką też jest z ostatniego haulu i to jest, słuchajcie, szara bluzka zwykła. Jeszcze nigdy nie miałam jej na sobie w ogóle. No i dobrze, przeszliśmy teraz przez wszystkie bluzki. Jak widzicie, nie ma tego dużo, jest taka ilość, powiedzmy, bez przeginki. Lecimy dalej. Teraz może pokażę wam moje bluzy, bo jednej się chyba pozbędziemy. Tak, albo nawet dwóch, albo nawet trzech. Także może najpierw pokażę wam bluzy rozpinane, bo nie mam ich dużo. E, mam taką miętową i ten kolor jest, dobra, umówmy się, jest mocno średni, ale jest bardzo z przyjemnego materiału. Teraz miałam tą bluzę z cztery lata i nic się z nią, słuchajcie, nie dzieje, no nic. I ona jest w ogóle z kropa, kiedyś bardzo dużo ubierałam w kropie. Mm, ale jest tak cholernie wygodna, słuchajcie, że jak na przykład zakładam piżamę i szukam takiej bluzy do spania, żeby nic mnie nie upijało ani nic, to to jest mega. Także to zostaje właśnie ze względu bardziej na wygodę niż na wygląd tego czegoś. E, dobrze. I dalej mamy dwie bluzy i teraz tak, tu jest bluza z Nike w takim kolorze zielonym. Coś jak khaki może? Coś takiego. To jest rozmiar S, ale ja się jej pozbywam, słuchajcie, bo już w ogóle jej nie noszę i tylko zawadza mi miejsce i już się żegnamy. A dalej mam po prostu bluzę z H M u i ja mam do niej spodenki. Także mam taki dresik. Jak gdzieś właśnie jadę czy coś, to Ten. I tutaj mam bluzę, którą ja byłam bardzo zafiziowana latem. Ale czy ja nadal jestem jakaś zafiziowana na punkcie tej bluzy? To jest w ogóle rozmiar M i ona jest troszkę przyduża. Kurczę, no nie wiem. Dajcie mi znać, co myślicie na temat tej bluzy. Zostawić czy nie? Mam takie mieszane uczucia, to na razie ją odłożę. No i dobra, i teraz przechodzimy do swetru. Mam jeszcze jedną bluzę, ale zakładaną już przez głowę, której się raczej pozbędę. Słuchajcie, to jest bluza, która ma z cztery lata. I to jest, wiecie, taka bluza w sentyment. I teraz doszłam do wniosku, że jak z wami sprzątam, to już nie wypada mi zostawiać rzeczy z sentymentu, więc no też już się jej pozbędę. Ale tak wygląda. Zresztą prawda jest taka, że jeżeli dzisiaj się czegoś pozbywam, to na pewno wystawię to za jakieś grosze na Vinted, także gdybyście byli zainteresowani, tak wygląda mój Vinted. Nie, nie sponsoruje mnie, tak bardzo bym chciała tego, żeby mnie sponsorowało, bo naprawdę polecam wam tą stronkę i aplikację do sprzedaży ubrań. Zresztą robiłam o tym film, link macie w kartach. Pierwszy sweter jest właśnie z najnowszego haulu. Jest mega i zostaje. Jest naprawdę ciepły i wygodny. Kolejny sweterek też zostaje. Jest mega uroczy, zresztą miałam go na sobie tylko raz. I to jest sweter, który raczej powędruje do mojej mamy, bo powiem wam szczerze, jak go przymierzyłam dla was na przebitki, to doszłam do wniosku, że to chyba nie mój klimat i że raczej się rozstaniemy, także ten pójdzie do mojej mamy. Okej, mieliśmy chwilkę przerwy i teraz wracamy. Tutaj mam kurtkę i mam, słuchajcie, jeszcze dwie kurtki, tak. Bo ogólnie kurtki trzymamy w szafie takiej, wiecie, w przedpokoju. Ale tu mam takie kurtki, które są, no nie na teraz, więc ich teraz nie założę, a na potem. I tutaj mam kurtkę jeansową z Zaful. O, tak ona wygląda. A, też już jej nie ma na stronce, ale bardzo często nią pytacie, jak mam ją w filmach. To jest właśnie taka kurteczka jeansowa z przetarciami, bardzo fajna. E, dalej mam płaszczyk, który ja mam w ogóle już hu, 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 i jeszcze trochę. E, taki w takim kremowym kolorze, no coś takiego, który ja zakładam jako narzutkę bardzo często, jak zakładam taką, wiecie, elegancką sukienkę, jak ja zaraz wam pokażę. I tutaj mamy płaszczyk też jakoś z ostatniego haulu. Taki, no na wiosnę, zwykły, wiązany w pasie, taki o. E, dobrze, i teraz zostały nam sukienki na co dzień i eleganckie. To może najpierw przejdźmy przez te eleganckie. E, pierwsza z nich to jest sukienka, którą ja mam z Naked. Taka w kwiaty, bardzo długa, bo to maxi. E, ja w niej mam przepiękną sesję zdjęciową, e, że tak powiem, nie nad strumykiem, tylko przy wodospadzie mm, z gór. Jest przepiękna ta sesja i naprawdę bardzo mi się podobają te zdjęcia. Ja wstawiłam tu kilka, żebyście mogli sobie zobaczyć. E, I właśnie wydaje mi się, że jeszcze na jakąś sesję ją założę, także sobie zostawię ewentualnie. Myślałam, żeby ją ściąć i zrobić z tego spódnicę, bo naprawdę bardzo mi się podoba to, jak ona jest zrobiona i jakiej jest jakości. Też Wam ją pokazywałam w haulu z Naked. Dalej mamy sukienkę, którą mam aktualnie na sprzedaż w takim kolorze Ona jest w takiej fuksji, coś takiego. Na nagraniu na pewno będzie nie wyglądał ten kolor tak jak na zdjęciach na Vinted, bo już ją wystawiłam. Ona ma ścięty bok, a zapięcie z tyłu, gołe plecki. Tak się prezentuje. Ja już jej nie założę, bo byłam w niej na dwóch weselach, także, no, że tak powiem, już nie wypada założyć na trzecie z tej samej rodziny. Idę w tym roku na dwa i pozbywam się właśnie tych sukienek, których już na pewno nie założę, żeby nie było, wiecie, jakiejś wtopy. Yy, dobrze, i dalej mam sukienkę, która wygląda w ten sposób. Ona jest tiulowa, ja ją mam w ogóle z lumpeksu bodajże. Jest na S M i muszę ją sobie tutaj wszyć i też myślę, że latem na jakieś wesele, czemu by nie? Taka, wiecie, bardzo skromna, nic takiego wyzywającego, jakiegoś takiego, wiecie, przegiętego. Myślę, że but, odkryty palec i latem przejdzie to. Dalej mam sukienkę, którą też wystawiłam na sprzedaż, bo też już w niej byłam tyle razy, że już wystarczy. Taka granatowa, ona ma tiul pod spodem, taką jedną warstwę, żeby się ładnie rozkloszowywała, zdobienie i taki przepiękny, no nie dekolt, bo dekolt jest tutaj, ale takie wcięcie i przepięknie to nadaje talię. No bardzo mi się podoba ta sukienka, ale no tak jak mówię, już w niej byłam tyle razy, że już nie wypada, także ona też już jest wystawiona na sprzedaż. I teraz mamy sukienki na co? Trochę tego jest, nawet nie przypuszczałam, że aż tyle. Także lecimy. Pierwsza sukienka to jest sukienka, którą ja kupiłam na to, żeby kupić pod nią, wiecie, taką zwykłą, basicową na ramionczka i narzucić sobie to. Ale raczej tego nie zrobię i tego się po prostu pozbędę. Dalej mamy sukienkę, która jest na lewej stronie, ale to jest sukienka z Mohito, taka mega obcisła, z siatkowaną górą i paseczkiem, bardzo elegancka. E, taka, no już naprawdę musicie wyglądać mega, mega elegancko, także ja ją sobie zostawiam. I dobra, mam tu jeszcze jedną taką mega elegancką sukienkę, też czarną. Tak ona wygląda. Ona też ma właśnie siatkowaną górę, rozkloszowany dół i te rękawy takie, wiecie, też rozkloszowane chyba, tak to się mówi. E, I tak, i ona też ze mną zostaje, bo jest nowa. No i dobra, i jeszcze mam taką półelegancką, to już jest takie, wiecie, pół na pół, e, bo ona jest granatowa, o, z takimi przepięknymi zdobieniami, ona jest taka w całości, ona jest granatowa, ma e, zamek z tyłu, ja już miałam ją na dwóch imprezach. Chyba na dwóch, muszę pomyśleć. Tak, na dwóch imprezach. I zastanawiałam się, czy ja jeszcze ją gdzieś założę. I ona jest w ogóle z Topshopu i ma rozmiar trzydzieści sześć. No może jeszcze zostawię, może, może jeszcze ją e, założę. Bo krój ma przepiękny, tylko gdyby była czarna, byłaby bardziej taka, wiecie, uniwersalna. E, dobra. E, następna sukienka to jest takie coś pomiędzy bielizną a sukienką Elegancką. I ona ma w, ona jest w kratę i ma tutaj koronkę. I u dołu też ma koronkę i ona pochodzi z Zary. I czy ja to założę? Zastanawiam się, czy mam jakąś taką okazję, ale może mi się uda zrobić jeszcze jakąś sesję zimową, a do sesji zimowej byłaby super. Jeszcze ją zostawię. Jeszcze ze mną chwilę pobędzie, na pewno jakąś. I dalej mam już sukienki na co dzień i nad tą się zastanawiam. Ja ją kupiłam w filmiku, że wy decydujecie o moim dniu. I ona ma wiązanie, tutaj ma dziurę taką na brzuch. Wiązanie jest mega obcisłe, ale czy ja ją jeszcze gdzieś założę? Może latem? No, myślę, że latem częściej po nią sięgnę i ją jeszcze zostawimy. Mm, dalej też mamy sukienkę taką, wiecie, koledżówkę. Ja to tak nazywam przez te, wiecie, paseczki, obszycie. Zwykła szara, ona jest też z chińskiej stronki z Zaful, bodajże nie ma metki, także wam nie powiem. Ale jest mega spoko. Co prawda to jest M K, S K byłaby lepsza, ale też ją jeszcze raczej założę. I ostatnia kiecucha to jest takie bordo, prążki. I też ją jeszcze zostawię, ona jest z boho i no chyba ją jeszcze założę, tak myślę. Ja może jeszcze tej zimy, jakby się trochę cieplej zrobiło. E, dobra, moi drodzy, i teraz tak, spodni i spódniczek przyglądać nie będziemy, bo ja mam trzy pary spodni i dwie pary spódniczek. I to są rzeczy, które ja jak już znajdę, to trzymam, nie wyrzucam, bo rzadko znajduję spodnie, które na mnie pasują i też spódniczki, więc jak już coś znajdę, to już trzymam i leży. Także tam nie ma co porządków robić, a to jest właściwie w drugiej części szafy i tam są jeszcze rzeczy do spania i takie duperele, to też już raczej tam nie ma w czym sprzątać, bo to, to tylko rzeczy do spania. E, także tak, moi drodzy, tak się prezentuje sprzątanie mojej szafy. Czy dużo rzeczy wyrzuciłam? Jak na sprzątanie co trzy miesiące, to wydaje mi się, że sporo. Także spoko, podbyłam, pozbyłam się takiego, wiecie, balastu w szafie, który mi tutaj ciążył. Także mam trochę rzeczy mniej, będę mogła sobie kupić coś nowego. E, także tak, moi drodzy, jeżeli ten film wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a tymczasem ja już się z wami żegnam i idę sprzątać dalej. Także tak, moi drodzy, to by było już na tyle, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także do zobaczenia i cześć! A! I jeszcze jedna sprawa. Pamiętajcie, żeby mnie zaobserwować na Instagramie, żeby być ze mną na bieżąco. Tak się prezentuje mój Instagram, gdybyście jeszcze go nie obserwowali. I tak, teraz już żegnam i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!